Kto czyta książki, ten żyje dwa razy. Zapraszam Was więc do mojej alternatywnej rzeczywistości w starym pałacu, w oranżerii zwanej Ogrodem Zimowym. Opowiem Wam dzisiaj o książkach, które zamierzam czytać tego lata i które niedawno stały się moją własnością. Przejdźmy się chwilę po wnętrzach pałacu. Spójrzcie na te witraże. Są to autentyczne witraże z XIX wieku, które były zachowane w czasie II wojny światowej, zakopane pod ziemią, żeby nie zostały uszkodzone. Mamy tutaj szereg wspaniałych portretów różnych właścicieli tego miejsca, a także ich rodziny i inne obrazy z epoki. Cudowne schody zaprowadzą nas na parter. Jesteśmy w holu pałacu. Przed nami wspaniałe żółte kanapy i miejsce, aby się rozsiąść wygodnie. A tędy idziemy do oranżerii zwanej także Zimowym Ogrodem. Tu będziemy dzisiaj opowiadać o książkach. No to posłuchajcie. Rozejrzyjmy się jeszcze chwilę po wnętrzu. Mamy tu piękny przykład secesji, wazon w kształcie irysa, nieco uszkodzony, ale wciąż jeszcze zachwycający. Za oknem park pałacowy. Figurki, na parapecie trochę aloesów. Figurka stylizowana na XIX wiek, nie wiem czy autentyczna, bardzo ładna. A za oknem mamy duży krzew budlei Dawida, tak zwanego drzewa motylowego. Zauważyłam, kręcąc ten film, że na właśnie tym krzewie siedzą szczygły i trznadle, bardzo rzadkie ptaki, niezwykle pięknie ubarwione. Rozejrzyjmy się jeszcze, żeby się napawać tą atmosferą wyjątkowego wnętrza. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w Bibliotece z kotem. Dawno mnie nie było. Ja nazywam się Zuzanna i prowadzę kanał o książkach, ale także o innych miłych i pięknych rzeczach, które spotykam na swojej drodze. Dawno mnie nie było i przez jakiś czas nie było tutaj nic się nie działo na tym kanale, ale postanowiłam przywrócić go do istnienia, reaktywować można powiedzieć, nadać mu ponowne życie, być może nieco w innej postaci. Witam Was serdecznie dzisiaj z oranżerii, a właściwie ogrodu zimowego, bo tak nazywa się to miejsce w Pałacu Wiejce. Jest to pałac pochodzący z XIX wieku. Przepiękne miejsce, przecudowne.
Pozwolę sobie pokazać Wam kilka miejsc, kilka urokliwych zakątków tutaj i w pałacu, i na zewnątrz w parku, tak żebyście mieli wyobrażenie, w jakim wspaniałym miejscu przyszło mi kręcić ten odcinek. Ten odcinek nazwałam Bookhaul Pałacowy, ponieważ jestem w pałacu i chcę Wam opowiedzieć o książkach, które niedawno kupiłam, a jednocześnie o książkach, które planuję wkrótce przeczytać. Niektóre z nich już nawet przeczytałam, a niektóre z nich czytam. Nie będzie to bardzo długi odcinek, ale mam nadzieję, że i tak Wam się spodoba. Tęskniliście? Powiedzcie, czy tęskniliście, bo ja tęskniłam. Tęskniłam za Wami i za Waszymi komentarzami, za rozmowami z Wami i za tym, żeby móc Wam opowiadać co tydzień coś nowego. Nie wiem, czy w tej formule, która teraz nastąpi, będę tak często realizować odcinki i je emitować, ale na pewno będę się z Wami spotykać przynajmniej raz w miesiącu. Taki jest mój plan. Chodzi to generalnie o to, żebyśmy byli w kontakcie, żebyśmy mogli ponownie ze sobą rozmawiać, żebyśmy mogli ponownie wymieniać swoje myśli, a jednocześnie, żebyśmy się wszyscy sobą nie zmęczyli, ale pozostali na przyjemnym poziomie. Dobrze, przejdźmy więc do rzeczy. Mam dla Was dzisiaj kilka książek. Pierwszą książką, o której chcę powiedzieć, to książka Petry Dworzakowej, o której książkach już wielokrotnie mówiłam, bo czytałam jej książki, jej książkę Wrony, jej książkę Ogród, jej książkę Jestem głód, a teraz ukazała się jej książka zatytułowana Zmienione sny. I jest ona nieco inna niż te wszystkie, które wymieniłam przed chwilą, czyli nie jest powieścią. Jest to książka, która składa się z rozmów. Ta książka została wydana w 2025 roku przez wydawnictwo Stara Szkoła. Przetłumaczona została przez pana Mirosława Śmigielskiego. I to jest książka, która pochodzi z 2012 roku, więc jest, można powiedzieć, no, dwunastolatką. Dworzakowa sporządziła być może te rozmowy wtedy, kiedy pisała książkę Ogród, kiedy przygotowywała się do stworzenia książki Ogród. Ponieważ ta książka, o czym może wiecie, a może jeszcze nie wiecie, ta książka mówi o mężczyźnie, który porzuca stan kapłański i postanawia żyć w normalnym świecie. Ale jako były ksiądz, no, nie ma łatwego zadania. Zwłaszcza, że dokonuje wielu takich trudnych odkryć w swoim życiu. Nie będę Wam jej opowiadać, ale zachęcam do przeczytania. Jest to książka trudna, ale bardzo ciekawa, podejmująca temat osób mocno związanych z Kościołem, duchownych, którzy zmieniają jakby swoją ścieżkę życia i decydują się wystąpić z Kościoła. W tej książce, czyli o której teraz mówię, o zmienionych snach, Jest też wiele rozmów z osobami związanymi z Kościołem katolickim. Są to osoby, które albo właśnie bardzo mocno udzielały się w Kościele, albo które doświadczyły bezpośredniego objawienia, albo takie osoby, które odeszły ze stanu kapłańskiego. Wszystkie te historie, wszystkie te opowieści, one są w formie dialogów z bohaterami. Można nawet powiedzieć, że ta książka ma w sobie coś z reportażu. Jest bardzo ciekawa, jeżeli kogoś oczywiście interesuje ten temat, bo to jest książka, która ma podtytuł i ten podtytuł brzmi Anatomia żywotów chrześcijańskich i ich wypadków. I to znakomicie oddaje treść tych dialogów, które tam znajdziemy. Zatem jeśli interesują Was sprawy związane z Kościołem, czy to w sensie pozytywnym, czy negatywnym, poszukujecie takich ciekawych i bezpośrednich opowieści konkretnych osób, nie jakichś wydumanych czy ogólnych filozoficznych refleksji, to bardzo Was zachęcam do sięgnięcia po nową książkę Petry Dvořákowej. Jak już mówię, ona nie jest nowa, tylko dopiero co wydana w Polsce. Kolejna książka, o której chciałabym Wam powiedzieć, to książka zatytułowana Pisarz rodzinny. Grégoire Delacourt ją napisał, francuski autor. Wydało wydawnictwo Drzewo Babel. Mam ją tutaj akurat, pokażę Wam. To jest książka, którą już zaczęłam czytać w podróży tutaj do Wiejec. Jest bardzo ciekawa. Jest maleństwem, takim naprawdę niedużym. Opisuje historię pewnego chłopca, który jako dziecko dał się poznać jako genialny pisarz. Oczywiście jest w tym sporo przesady. Zaczyna się od tego, że pewien mały chłopiec pisze wiersz i ten wiersz jest po prostu tak genialny, niesie w sobie tyle możliwości interpretacji. Zostaje on przez swoją rodzinę okrzyknięty geniuszem i potem ta łatka pisarza rodzinnego wciąż jest do niego przyklejona i książka ta, napisana przez mężczyznę, który nie określa siebie jako pisarza, tylko twórcę reklam. Można powiedzieć, że jest copywriterem, ale jak sami wiecie, copywriterzy to ludzie, którzy mają ogromną wyobraźnię, a często też niezły dar do słów. I taki właśnie jest nasz bohater i taki też jest nasz autor. Książka, jak na razie, bo dopiero zaczęłam ją czytać, wydaje się bardzo ciekawa i zabawna, a ja lubię czytać zabawne historie. Ma w sobie taką świeżość i lekkość francuskich filmów, które podnoszą jakieś tematy mało spotykane, bo tutaj jakby powiedzmy sobie talent pisarski w rodzinie nie jest tematem szczególnie eksponowanym czy jakoś tam popularnym.
Ale z drugiej strony myślę, że to jest coś bardzo ciekawego, bo zmaganie z taką etykietą no, jest poważne. I okazuje się, że jakby wiele się oczekuje od osoby, która ma tytuł pisarza rodzinnego. Muszę powiedzieć, że coś chyba o tym wiem, bo też jako bardzo młoda osoba zaczęłam pisać wiersze i też uchodziłam w rodzinie za taki fenomen pisarski. <laughs> Potem jeszcze napisałam parę innych rzeczy, ale w każdym razie dobrze rozumiem ten problem. Książka jest zabawna, lekka, dowcipna. Jeszcze nie skończyłam jej, także nie mogę powiedzieć, jak się kończy, czy jakby jaki ciężar ogólny niesie, ale póki co jestem z niej bardzo zadowolona i polecam. Przeczytam Wam może jeszcze, zanim zakończę mówić o tej książce, przeczytam Wam ten wiersz, który napisał tenże młody, bardzo młody chłopiec i od którego wszystko się zaczęło, bo wiersz jest naprawdę zabawny. I brzmi tak. Mamo, nie jesteś piżamą. Tatku, płyniesz na dużym statku. Babciu, mysz się schowała w kapciu. Dziadziusiu, wszyscy robią siusiu. Prawda, że głęboka, <laughs> głęboka literatura. <laughs> W związku z tym od razu uznano, że autor, czyli ten młody chłopiec, no zapowiada się znakomicie. I tak Was z tym zostawiam, zapraszając do lektury. Kolejna książka, o której chcę powiedzieć, to książka, teraz uwaga, nie wiem jak się to czyta, ale będę się starać. Chigozie Oboma, to autor jest Afrykańczykiem, Orkiestra Bezbronnych. Jest to książka tłumaczona przez Magdalenę Słysz, wydana przez wydawnictwo Albatros. I ta książka jest reklamowana jako finalista Nagrody Bookera. Jest to książka o tematyce, która jak dotąd była mi zupełnie obca, przyznam, ale właśnie dlatego też mnie troszeczkę zachęciła, bo pomyślałam sobie, że może warto sięgnąć po właśnie takie tematy, których dotychczas nie znaliśmy, zwłaszcza teraz w okresie wakacyjnym. Dobrze jest zapoznać się z czymś zupełnie nowym, wyruszyć w zupełnie nowe miejsca. Tak, teraz zapraszam Was tutaj do Pałacu Wiejce. Nadzwyczajne miejsce, gdzieś między Poznaniem a Gorzowem, w Puszczy Noteckiej. Taka krótka wstawka na reklamę, ale nikt mi za to nie płaci, także ludzie. Reklamuję to zupełnie z dobrego serca, ponieważ tutaj naprawdę warto przyjechać. Wracając do naszej książki. Książka Orkiestra Bezbronnych Jest takim cudownym obrazem świata ludzi i świata duchów. Pokazuje sposób myślenia i widzenia rzeczywistości przez osoby z Afryki, ale też jest obrazem eksodusu Afrykańczyków do Europy za lepszym światem, za godziwym życiem, ale też za taką wizją, która kazała Europejczykom jechać do Ameryki, goniąc swój amerykański sen. Tutaj mamy taki europejski sen, który śnią młodzi Afrykańczycy. Autor jest Nigeryjczykiem i jest to literatura nigeryjska. Muszę przyznać, że nigdy nie czytałam wcześniej niczego z zakresu literatury nigeryjskiej, także to zupełna nowość jest dla mnie. Powiem Wam jeszcze raz autora i tytuł, żebyście dobrze zapamiętali. Chigozie Obioma. Chigozie Obioma, tak to się chyba czyta. Orkiestra Bezbronnych. I ta historia eksodusu do Europy opowiada los pewnego bohatera, który zakochuje się w dziewczynie, która, jakby to powiedzieć, nie jest dla niego, czyli jej rodzina ma dużo wyższy status społeczny niż on i jego rodzina. I on postanawia udowodnić jej, że zasługuje na jej miłość i wyruszyć do Europy, aby tam zdobyć wykształcenie. I jakby w imię swojej miłości rusza do tej Europy, goniąc swój europejski sen. Brzmi to tak być może troszeczkę banalnie, ale wiem, że ta książka pełna jest duchowości. Pełna jest takich mądrych, filozoficznych przemyśleń. Więc myślę, że może być naprawdę wartościową lekturą, czy to na czas wakacji, czy niekoniecznie na czas wakacji. Kolejna książka, o której chciałam powiedzieć, to książka Kate Foster Stracona. Wydało ją wydawnictwo Kobiece w tym roku. Tłumaczyła Edyta Świerczyńska. Powieść inspirowana jest prawdziwym procesem sądowym, który wydarzył się w XVII wieku, a oskarżoną w tym procesie była kobieta, która została nazwana morderczynią swojego męża i za to właśnie była sądzona.
Czy była morderczynią, czy nie, jak przebiegał ten proces i co w nim było takiego niezwykłego, wszystko to znajdziecie w tej książce. A ciekawe i niezwykłe jest jeszcze dodatkowo to, że autorka, pani Kate Foster, korzystała z prawdziwych akt sądowych z XVII wieku, które zachowały się do naszych czasów znakomicie. Tym bardziej jest to ciekawe, dzieje się to w Szkocji, w Edynburgu. Mamy po prostu obraz społeczeństwa i obraz kobiety, obraz mentalności tamtych ludzi. Niezwykle ciekawa książka i pięknie wydana, polecam. Kolejną książką, o której chcę powiedzieć, to książka Kazuo Ishiguro, którego przedstawiać raczej nie trzeba, wiadomo, jest to noblista z 2017 roku. Pisze bardzo dużo, jest płodnym autorem. Ja czytałam kilka jego książek, ale jeszcze sporo przede mną. I ta właśnie książka, o której chcę powiedzieć, to jest książka, której jeszcze nie czytałam. Zatytułowana jest Kiedy byliśmy sierotami. Wydana przez wydawnictwo Albatros w tłumaczeniu Andrzeja Apela. Co mogę Wam powiedzieć o tej książce? Kiedy byliśmy sierotami. Główny bohater żyje w Anglii w latach 30. XX wieku. Jest detektywem i czuje taką gęstniejącą atmosferę niebezpieczeństwa, zbierającej się burzy, można powiedzieć, polityczno-historycznej. Czuje jakby gdzieś podskórnie zbliżającą się wojnę. I te przeczucia końca, te wrażenia, że coś przemija bezpowrotnie, że świat, w którym żyje, kończy się i że jego dni są wręcz policzone, to sprawia, że postanawia odnaleźć prawdziwą historię swoich rodziców. A tak się składa, że jego rodzice i on sam początkowo mieszkali w Chinach, w Szanghaju. I wyrusza do Szanghaju w poszukiwaniu prawdy o swojej rodzinie, o swoich rodzicach. To bardzo ciekawa i pasjonująca lektura. Myślę, że będzie świetna na lato. Jest tam trochę wątków kryminalnych, ale też dużo takiego ciepłej, interesującej fabuły, takiej, która otoczy nas sobą i nie pozwoli wyjść poza nią. Takiej, którą się zagłębiamy i nie chcemy przestać. Więc właśnie liczę bardzo na tę książkę Kazuo Ishiguro. Jest jeszcze druga książka Kazuo Ishiguro, o której chciałam Wam opowiedzieć, zatytułowana Niepocieszony. Jest to podobno jedna z jego najlepszych książek. Jak mówię, jeszcze jej nie czytałam. Wydana także przez wydawnictwo Albatros w tłumaczeniu Tomasza Sikory.
Jest to taka powieść na poły surrealistyczna. Główny bohater, światowej sławy pianista, zostaje zaproszony na koncert gdzieś do Europy Środkowej i tam w pewnym mieście, do którego przybył, okazuje się, że nikt nie wie nic o tym koncercie. Że mieszkańcy są zaskoczeni, że on chce tam wykonać jakiś koncert, bo oni czekali na niego z zupełnie innych powodów. I wychodzi na jaw, że został tam zaproszony wcale nie po to, by koncertować, jak to zwykle robi, ale po to, by pomóc mieszkańcom, ponieważ oni mają wobec niego jakiś swój tajemny plan. I on w niezwykły, sekretny sposób jest powiązany z ich losami, o czym dotychczas nie wiedział i o czym dowiaduje się na miejscu. Wydaje się to bardzo tajemnicze, ekscytujące i pociągające i pomyślałam, o tak, chcę to przeczytać, chcę dowiedzieć się, co takiego łączy tego znanego pianistę z losami tego miasta. To jest taka bardzo ciekawa lektura, która czeka na mnie tego lata i jestem przekonana, że będzie to coś smakowitego. Na pewno Wam o tym opowiem, jeśli już przeczytam. Kolejną książką, o której chciałam mówić, jest książka, właściwie zbiór opowiadań, trzech opowiadań konkretnie, Michaiła Bułhakowa, zatytułowane Diaboliada i inne opowieści. Są tam, szczerze mówiąc, tylko trzy historie. Jedna z nich nosi tytuł Psie serce, druga Fatalne jaja, a trzecie Diaboliada. Psie serce wydaje mi się, że już czytałam w jakimś innym zbiorze, ale chętnie sobie przypomnę, a dwie inne jeszcze są mi zupełnie nieznane, więc pomyślałam, że bardzo chętnie poczytam Bułhakowa, zwłaszcza w krótkich formach, co jest oczywiście bardzo wygodne, szczególnie w czasie podróży. Także będę czytała w moich podróżach tegorocznych Bułhakowa. Jest jeszcze kilka książek, o których chciałam Wam wspomnieć. Dwa tomiki wierszy wydane przez wydawnictwo Fosforos. Jeden z nich napisała Ilona Pletnicka i nosi tytuł Ostatnie zaćmienie, a drugi z nich to zupełna nowość, wydany dosłownie teraz, jest jeszcze ciepły. Jest to książka Lestka Krzesąda Zdanowicza pod tytułem Wykrawanie cienia ku życiu. Obie te książki, oba te tomy poetyckie ukazały się w serii Druga Strona.
I są jakby zupełnie różne. Ja już czytałam oba te tomy poetyckie, ale zachęcam Was bardzo serdecznie. Jaki to temat? Właściwie to magiczny sposób widzenia świata. Ja wiem, zdaję sobie sprawę, że wielu poetów w ten sposób patrzyło na świat, ale w tym przypadku mamy tu jakby dwie osoby, które są zainteresowane magią i okultyzmem i w bardzo odmienny sposób wyrażają te swoje zainteresowania. Oba te tomiki, mimo że wydane w tym samym wydawnictwie i w tej samej serii, bardzo się różnią. Ilona Pletnicka pisze bardzo współcześnie. Jej poezja zawiera w sobie dużo odniesień do życia codziennego. To kobieta, która zmaga się z macierzyństwem, zmaga się z życiem, która doświadcza wielu trudności, w których dostrzega jakiś mistyczny blask, w których dostrzega przejścia do innych światów. Jest cała nastawiona na takie magiczne widzenie świata, ale z nutą mroku. Jest osadzona w jakiejś strefie cienia, beznadziei. Przypomina mi to trochę poezję Sylwii Plath. Nie wiem, czy to dobrze, ale to była wielka poetka i to, co pisała, było znakomite. To jeśli chodzi o poezję Ilony Pletnickiej, przypominam, tomik nazywa się Ostatnie zaćmienie. Natomiast jeśli chodzi o książkę Lestka Krzesąda Zdanowicza, to trzeba przyznać, że to jest rodzaj poezji rzadko wydawanej w naszym kraju. Autor mianowicie jest typem buntownika, takiego kontrkulturowego, który stawia się w opozycji do wszelkich systemów, do cywilizacji, do kultur, do bogów, do ustalonych zasad. Jest z całą świadomością po stronie rozpadu i chaosu. To bardzo ciekawa poezja, momentami obrazoburcza. Myślę, że może być trudna dla osób, które, nie wiem, kultywują tradycje chrześcijańskie. Myślę też, że jest odkrywcza, że jest świeża, że jest inna niż wszystko, że autor ma doświadczenia niełatwe i jest też właśnie poza systemem, jest w jakiś sposób wykluczony. To jest bardzo, bardzo interesująca poezja. To tyle, jeśli chodzi o poetyckie moje plany i o tomy, które polecam. Jest też jeszcze jedna książka, o której chciałam powiedzieć. Książka, której jeszcze dotąd nie czytałam, a o której czytałam, że jest znakomita, więc mam nadzieję, że i Wy będziecie mieli okazję się o tym przekonać.
Książka Maxa Frischa.
Zatytułowana Sinobrody. Wydana przez Wydawnictwo Literackie w tłumaczeniu Krzysztofa Jachimczaka. To jest książka znanego pisarza szwajcarskiego, który można powiedzieć, że jest drugi po Dürrenmatcie. Wewnątrz znajdziemy 11 opowiadań. Jest to pierwszy polski przekład tego autora. Opowiadania są bardzo różne, ale łączy je jedno. Bohaterowie występują w nich w sytuacjach granicznych. Zawsze to jest jakaś sytuacja taka zupełnie liminalna. Sama proza jest intelektualna, jest taka bardzo filozoficzna. Można nawet powiedzieć, że w pewien sposób jest snobistyczna. Ale mnie się podoba, to jest dla mnie interesujące, jest też dla mnie z wyzwaniem, a to ważne. Wewnątrz znajdziemy znakomite opowiadanie, o którym czytałam, a którego jeszcze nie czytałam. Opowiadanie zatytułowane Sinobrody. Jak pamiętacie, być może baśń o Sinobrodym budzi strach i przerażenie, a jednocześnie mówi o takich, powiedziałabym, instynktach, czy takich siłach podświadomości, które pchają nas ku katastrofie. O postawie, która nie zakłada żadnej litości. O postawie samego Sinobrodego, który jest trochę jak Kronos. Jest całkowicie pozbawiony wszelkich uczuć i wszelkich sentymentów. Działa według zasad. Jeśli przyjmujesz jego warunki i ich dotrzymujesz, zostajesz nagrodzony. Kiedy ulegasz swoim namiętnościom, kiedy ulegasz jakimś podszeptom podświadomości, wtedy zostajesz ukarany. Wydaje się to niezwykle klarowne. Jest to bezwzględne i straszne. Dlatego, że to jakby stawia nas w sytuacji, w której nie mamy prawa do najmniejszego błędu. Bardzo bym chciała, żeby to lato było dla Was bogate w książki, ale też w czas do ich czytania, to najważniejsze, żebyście się zrelaksowali tak cudownie jak ja tutaj w tych Wiejcach. Cieszę się, że mogłam do Was wrócić i mam nadzieję, że będziemy się spotykać teraz regularnie. Choć być może nie tak często jak kiedyś. Trzymajcie się, kochani. Pa, pa!